No dobra, słuchaj Jakub, to jak tam ogólnie, co tam u Ciebie słychać, co tam teraz porabiasz, jeżeli chodzi o te działania, które teraz wykonujesz, pełniąc funkcje techniczne w budownictwie?
I głównie na tym jakby spędziłem ten rok, jeżeli chodzi o życie zawodowe, czyli realizacje deweloperskie plus doradztwo i szkolenia. Cieszę się, że jest coraz więcej doradztwa i szkoleń, bo to jest jakby temat, który bardziej jest jakby w moim stylu pracy, chociaż tutaj faktycznie nie da się zrezygnować z wykonawstwa, bo to jest źródło informacji dla nas i tu możemy pewnie płynnie przejść do realizacji, które wykonaliśmy. Jeżeli to jest rok, no to tak naprawdę co? Osiedle 12 lokali Budowy Bliźniaczej to był start na wiosnę tego roku.
W marcu, no.
Tak, wiosna tego roku. Tam akurat grunty gliniaste, spoiste. Nie mamy wykonanych drenaży opaskowych dla budynków, ponieważ grunt jest tak spoisty, że nie było sensu odprowadzać tej wody, czy dawać możliwość wpłynięcia tej wody do fundamentów. Jest tam zagadnienie retencji jakiejś przez drenaże liniowe po parcelach, po ogrodach, ale ten temat jest jeszcze przed nami, ponieważ teraz kończymy elewację w środku, tynki, instalacje.
Mhm.
Także zagospodarowaniem pewnie zajmiemy się na wiosnę, tak mi się wydaje.
Tak, generalnie nasz cel jest taki, żeby do zimy w jak największym stopniu wykonać pracę w środku i nawet nie chodzi tutaj o białe montaże, tylko o roboty mokre, żeby po prostu od niskiej temperatury nic z tymi wykonanymi tynkami czy wykonanymi posadzkami się nie wydarzyło. No i tutaj jeżeli chodzi o tynki, to jesteśmy w bardzo bezpiecznym położeniu, bo w zasadzie 2/3 powierzchni mamy już wykonaną, a dopiero listopad tak naprawdę się zaczął i te temperatury nie są jeszcze na tyle niskie, żeby sprawiały jakieś zagrożenie. A jeżeli chodzi o posadzkę, no to też tutaj na szczęście proces wykonywania posadzek jest szybki. Jedna ekipa, w zasadzie dwuosobowa posadzkarzy jest w stanie wykonać między 100 a 200 metrów kwadratowych takiej posadzki dziennie. Także tutaj tak naprawdę w momencie jak ułożymy styropian, folię oraz ogrzewanie podłogowe na posadzce i wezwiemy posadzkarza, to on teoretycznie całe osiedle jest w stanie wykonać w 1,5-2 tygodnie czasu. Także tutaj moje założenie jest takie, żeby do końca listopada wszystkie posadzki były wykonane. Działania, które w tym celu podejmuję na tą chwilę, to jest to, że hydraulik już jest na budowie, wykonuje instalację wodkan. Oczywiście ją się wykonuje w pierwszej kolejności, następnie dopiero się wykonuje właśnie ułożenie tych warstw izolacyjnych posadzki i ułożenie ogrzewania podłogowego. No i styropian i folie posadzkowe są już zamówione. Niestety tutaj mamy do czynienia z trudną sytuacją na rynku budowlanym. Rok 2021 to najtrudniejszy rok do realizacji budów czy remontów od lat. Bardzo dużo się dzieje, jest dużo tych realizacji, przez co logistyka materiałowa nie nadąża, produkcja materiałów nie nadąża. Tutaj są pewne problemy, jeżeli chodzi o dostępności Z tego też wynikają problemy, jeżeli chodzi o ceny. Na pewno tutaj koronawirus nie pomógł w tym wszystkim. Na pewno część tych szlaków komunikacyjnych, jeżeli chodzi o komponenty czy półprodukty do wykonywania pewnych materiałów, zostały przerwane, co też na pewno skomplikowało tutaj całą sytuację. No i okazuje się, że styropian, folię, znaczy styropian nie jest jakby dostępny od ręki. Będziemy na niego po prostu te 1,5-2 tygodnie czekać. Sytuacja nie do pomyślenia przed pandemią, bo jest to jeden z podstawowych produktów, który powinien być cały czas na stanie, ponieważ no jest to jeden z podstawowych produktów, jest często używany i często potrzebny. Nie zajmuje też dużo miejsca na placu, bo przeważnie grubości tych styropianów są dosyć niskie. To jest tam gdzieś 3-5 cm czasami na dziesiątce, jak ktoś chce robić, to wykonuje. Oczywiście tutaj w kontekście jednowarstwowym, bo oczywiście izoluje się posadzkę na gruncie grubościami 5-10 cm, 15, bardziej w stronę tych większych grubości, czyli 15, ale robiąc tą 15 stosuje się styropian na zakład, czyli kilka razy cieńszą grubość, dlatego generalnie dużo miejsca to na placu nie zajmuje. Wcześniej hurtownie to trzymały na miejscu, a już tym bardziej wytwórnie styropianu. Nie było kolejek, nie było po prostu czasów oczekiwania na produkcję. Natomiast czasy się zmieniły, no i niestety jest jak jest. Takich materiałów, gdzie są problemy z dostępnością, gdzie są problemy z czasem oczekiwania, jest znacznie więcej. I tutaj ten styropian to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. Wraz z upływem czasu nagraniowego będziemy dochodzić do coraz gorszych, coraz niższych tych warstw po prostu tego problemu materiałowego, który dotyczy całej branży.
Tak, aż dotkniemy dna. Tak, czyli tamto osiedle, powiedzmy, planujemy zakończyć na wiosnę i kwestia gospodarowania tymi wodami też się będzie działa w czasie wiosennym. Tamto osiedle, choć początkowe problemy na etapie stanu surowego, myślę, że teraz już ze względu na spore natężenie ekip jest sprostowane.
Największe już było natężenie, już teraz się rozluźnia, nie?
Tak. Był taki moment, że faktycznie wąskie gardło i strasznie tłoczno było na budowie. Generalnie, jeżeli chodzi o inwestycje indywidualne, zapewne będziecie mieli trochę więcej czasu na wykonanie. Tutaj też wiadomo, kwestia budżetu i dostępności ekip. Jeżeli chodzi o te materiały, to faktycznie ważna informacja dla Was. Jeżeli planujecie własne inwestycje, choć jest to trudny czas, ale na pewno znajdą się tacy mocarze i ludzie z odwagą Achillesa, że po prostu podejmą się każdego wyzwania, żeby tylko dom postawić, to pamiętajcie o tym, żeby wcześniej pojechać do hurtowni i podpytać o dostępność materiałów i też nie zakładajcie, że jak wam powiedzą w styczniu, że spokojnie dostaniecie styropian w lutym, to że jak przyjdziecie w lutym, to go dostaniecie, nie? To jest coś, o czym trzeba teraz niestety pamiętać. Ciężko powiedzieć, kiedy to się uspokoi, pewnie jakby rynek troszeczkę zelżał. Na razie inwestycji jest bardzo dużo, także nie zakładałbym, że to się uspokoi.
Znaczy moja opinia generalnie jest taka, że rzeczywiście to trochę się rozluźniło, jeżeli chodzi o większość kwestii. Tutaj, <laughs> no jeżeli chodzi o dachówkę, to nadal jest sytuacja dramatyczna, szczególnie jeżeli chodzi o kolory i kształty i rodzaje dachówek deweloperskich, tak zwanych.
No właśnie.
Natomiast ja uważam osobiście, że kolejny rok będzie jeszcze gorszy, że o ile ten pierwszy rok takiego problemu jakoś tam branża udźwignęła, te inwestycje rzeczywiście są realizowane z mniejszym lub większym sukcesem, o tyle przyszły rok naprawdę będzie wymagał kreatywności, jeżeli chodzi o dobór rozwiązań projektowo-wykonawczych, jeżeli chodzi o większość kwestii materiałowych, po prostu z materiałów budowlanych dostępnych na rynku. I tutaj mówię o sytuacjach nawet takich, będzie trzeba po prostu na przykład projektować inwestycje deweloperskie albo na blachodachówce, albo na dachach płaskich, albo na gontach papowych, bo na przykład z dachówką będzie taki problem, jaki jest teraz. Teraz generalnie na dachówki deweloperskie jest wstrzymana kolejka, nie można składać zamówień do stycznia. Składy budowlane i hurtownie są przegrzane. Dopiero od stycznia można próbować się ustawić w kolejce, ale najszybszy pierwszy transport będzie po prostu w okolicach sierpnia. To są informacje od hurtowni budowlanych specjalizujących się tylko w dachach. To są informacje od wykonawców budowlanych, dekarzy, którzy wykonują te inwestycje od kilkunastu, kilkudziesięciu nawet lat. Także można uznać, że są to informacje wiarygodne. Z innych źródeł ostatnio słyszałem historię, jak odbierałem lokal od dewelopera, dom od dewelopera, gdzie firma próbowała, firma, która buduje 100 domów na jednej działce i to nie jest ich jedyny projekt, próbowała odezwać się bezpośrednio do producenta na literkę C z prośbą o bezpośrednie zamówienie, o przesunięcie ich w kolejce, ponieważ bardzo mocno będą potrzebować dachówek. No i niestety ta prośba spotkała się z odmową, także nieważne ile się buduje, czy to będzie jeden bliźniak, czy 100, no jakby każdy jest zrównany praktycznie do tego samego poziomu. Inna historia dotycząca dachówki jest taka, że duża firma deweloperska z południa Polski, w każdym razie pozdrawiam tą osobę serdecznie, też budowała czy bliźniaka, czy jakieś większe osiedle, to już tutaj nie wnikałem, no i zabrakło im dachówek skrajnych, tam dosłownie kilku sztuk. No i generalnie nie było możliwości zamówienia, nie było możliwości kupienia tego na żadnym składzie budowlanym. No to co? Inżynier budowy wsiadł w samochód, pojechał sobie po okolicy, żeby zobaczyć, kto ma taki rodzaj dachówki na dachu. No i zagadali po prostu do właściciela tej nieruchomości, czy mogą po prostu tą dachówkę <laughs> zdjąć z jego dachu, przełożyć do siebie po to, żeby zamknąć etap w banku, żeby po prostu uwolnić środki z rachunku powierniczego. No i dalej to nie wiem, czy oddali mu tą dachówkę, czy po prostu no jakby zamówili dla niego, plus tam dali mu jakąś dużą flaszkę taką za 5000 w ramach podziękowania. No ale generalnie takie patologiczne historie mają miejsce.
I moim zdaniem przyszły rok przyniesie jeszcze bardziej patologiczne historie. Tutaj tak na szybko, co mi może przyjść do głowy, no to nie wiem, ściąganie styropianu z elewacji, żeby, nie wiem, jakoś go przemontować do po prostu swojej inwestycji.
To nie wiem, ale na pewno kamery na pewno stawiajcie w następnym roku na budowach. Może niekoniecznie to zabezpieczy w 100%, ale faktycznie może być coraz większe ciśnienie, coraz większa presja i no nie wiadomo, jak się zachowają co po niektórzy, zwłaszcza ci nieuczciwi, a takich nie brakuje.
Dokładnie, jeszcze tak a propos tej dachówki, tej historii, no to rzeczywiście ja też realizując inwestycje w Lublinie, miałem duży problem z tą dachówką skrajną, w zasadzie 2 miesiące na nią czekam, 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 tydzień z tygodnia na tydzień po prostu przekładali mi ten transport, żeby było śmieszniej. Zamówienie było złożone prawidłowo, dostawca nieprawidłowo, czyli producent nieprawidłowo przetransportował to zamówienie do hurtowni materiałowej i jakby nie potrafili przez 2 miesiące tego zamówienia wyprostować. Na szczęście mi akurat udało się na jakimś składzie tą dachówkę znaleźć, ona została kupiona osobno, no ale nie wszyscy, jak widać, mieli tyle samo szczęścia.
Oprócz tego osiedla, o którym przed chwilą mówiłem, mamy też inwestycje, w których również pełnimy nadzór, ale nie stały na budowach. Zwłaszcza mówię o tematach jakby w innych regionach Polski. Tutaj mamy inwestycje głównie w okolicy Warszawy i Lublina, chociaż też tutaj północna Polska, troszeczkę dalej od Trójmiasta, to Kacper więcej powiesz, bo ty się tam bardziej angażujesz.
Tak, spoko.
Na pewno warto wspomnieć drobne i większe inwestycje właśnie w okolicy Warszawy, gdzie jeden bliźniak bardzo ładnie się zamknął.